Dzwoni do mnie, że zostaje, mam 30 co? Czwarta godzina. Jeszcze nie czeka na nie wyszło nic, a na
Wracamy do obrad, także przechodzimy do punktu siódmego, czyli rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie powołania delegatów do Związku Komunalnego Gmin z siedzibą w Kleszczowie. W związku z czym prosiłbym pana wójta o przedstawienie informacji na temat Związku Komunalnego Gmin.
Drodzy Państwo, od końcówki lat 90. Gmina Kluki jest w Związku Komunalnym Gmin. Na chwilę obecną w Związku Komunalnym jest 5 gmin, czyli gmina Kluki, gmina Bełchatów, gmina Zelów, gmina Wola Krzysztoporska i gmina Kleszczów. I nową kadencją Rady, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, artykuł 70 punkt 1, w skład zgromadzenia wchodzą wójtowie gmin uczestniczących w związku. Punkt drugi. Na wniosek wójta Rada Gminy może powierzyć reprezentowanie gminy w zgromadzeniu zastępcy wójta albo zastępcy wójta lub radnemu. Czyli jeżeli byłby zastępca wójta w gminie, to można jemu powierzyć takie reprezentowanie lub radnemu. Na chwilę obecną taka była niepisana zasada, że do tej pory również u nas, że w skład tego związku wchodził wójt i przewodniczący rady. W związku z tym ja proponuję tutaj przewodniczącego rady do Związku Komunalnego Gmin w Śleszowie.
Ja mam pytanie. Chciałam się dowiedzieć, czym się dokładnie zajmuje ten Związek Komunalny Gmin, jakie mamy z tego korzyści i jakie są związane z tym składki członkowskie, jeżeli należymy. I co z tego będziemy mieć.
Jesteśmy w punkcie ustalania. W sprawach różnych może to omówimy.
No też trudno głosować na kogoś, jeżeli nie wiemy, czym się zajmuje ten Związek Komunalny. A wybieramy już na tym etapie delegatów. Bardzo proszę także o dostarczenie statutu tego Związku Komunalnego, tak jak i statutu gmin dla wszystkich radnych, żeby się zapoznali.
Na następnej sesji.
Na następnej sesji to przedłożymy, natomiast no, biorąc
Czy rozumiem, że z materiałami otrzymamy do domu, żeby się przygotować merytorycznie, ponieważ otrzymanie tych dokumentów na sesji spowoduje, że nadal będziemy nieprzygotowani, a później nasi wyborcy powiedzą, że przychodzimy tutaj i tak naprawdę nie wiemy, jak się odnieść do niektórych zagadnień.
3 dni przed sesją.
7 dni zgodnie ze statutem. Proszę o dostarczenie tych dokumentów do domu.
Ja może jeszcze raz odczytam. W skład zgromadzenia wchodzą wójtowie gmin uczestniczących w związku. Punkt pierwszy. Punkt drugi. Na wniosek wójta Rada Gminy może powierzyć reprezentowanie gminy w związku zastępcy wójta lub radnemu.
Czyli każdemu rozumiem radnemu, który obecnemu na tej sali.
Każdemu radnemu. Tak.
tak.
Tak, na wniosek wójta.
Pani na wniosek wójta słyszała.
No zgodnie z ustawą, bo ja nie czytam.
Okej.
Także tutaj pan wójt zaproponował mnie, no, zgodnie tam z przyjętą zasadą, która była wcześniej, był też wójt, także ja tutaj proponuję też w dalszym ciągu, żeby wójt był oddelegowany. Także myślę, że możemy przejść do tej uchwały. Będzie to uchwała numer 7. W sprawie wyznaczenia delegatów do Związku Komunalnego Gmin z siedzibą w Kleszczowie. Paragraf pierwszy. Do reprezentowania gminy Kluki w Zgromadzeniu Delegatów Związku Komunalnego Gmin z siedzibą w Kleszczowie zostały wyznaczone niżej wymienione osoby. Pan wójt gminy Kluki Karol Sikora oraz pan przewodniczący Rady Gminy Kluki pan Łukasz Trzciński. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki w górę. Kto jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Trzy, bo jednej osoby nie ma.
Pan Sebastian wyszedł, bo coś się, nie wiem, coś się stało, jakaś bardzo nieprzyjemna sytuacja i wyszedł na chwilę. Może myślę, że zaraz wróci.
No to jest dziwujący głos.
Ale kworum mamy nadal, więc decyzje są wiążące.
Tylko zapiszcie, że na chwilę.
Stwierdza się, iż uchwała została przyjęta bezwzględną większością głosów. Przejdziemy teraz do kolejnego punktu obrad, czyli punktu ósmego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Kluki na rok 2014.
I tutaj prosiłbym o kilka słów panią sekretarz gminy. Przepraszam, skarbnik.
Ja bardzo przepraszam Państwa, że rozdałam ten materiał, takie uzasadnienie do tego projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie przed samą sesją, ale ponieważ no nie było tak do końca, znaczy ta pierwsza sesja była 1 grudnia i ponieważ brakuje nam już środków na takie podstawowe artykuły, czyli papier, środki czystości, nie mówiąc już o wynagrodzeniach, więc żeby przygotować to uzasadnienie, więc tego czasu już było mało i dlatego pozwoliłam sobie Państwu rozdać przed sesją, ale w przyszłości będzie to wysyłane razem z materiałami, kiedy będzie już ustalone, kiedy będą sesje, także <clears throat> projekt uchwały dotyczy zmian w budżecie na rok 2014 i te zmiany dotyczą zmniejszenia i zwiększenia wydatków, zwiększenia wydatków i zmniejszenia jednocześnie wydatków bieżących oraz zwiększenia wydatków majątkowych, czyli na budowę, na realizację zadania budowa świetlicy wiejskiej w miejscowości Zarzecze. I tutaj na rozstrzygnięcie przetargowe brakuje kwota 700 zł i żeby można było podpisać, rozstrzygnąć przetarg i pozytywnie i zawrzeć umowę, no to ta zmiana byłaby niezbędna. Następnie w rozdziale 795 to jest pozostała działalność z zakresu gospodarki mieszkaniowej. I tutaj jest propozycja zwiększenia w paragrafie 4300, to jest zakup usług pozostałych, kwota 500 zł z przeznaczeniem na wykonanie przeglądów technicznych i okresowych budynku ośrodka zdrowia w Klukach. Następnie w Urzędzie Gminy rozdział 750-23, tutaj są zmniejszenia i jednocześnie zwiększenia, czyli tam, gdzie było możliwe zmniejszenie wydatków, a po analizie wychodzi, że te wydatki nie będą wykonane do końca roku, więc jest propozycja, żeby tutaj zmniejszyć i przenieść jakby te wydatki na inną klasyfikację budżetową. Czyli na paragraf 30-20 to są wydatki osobowe niezaliczane do wynagrodzeń, czyli 900 zł na pokrycie wydatków związanych z pokryciem kosztów bezpieczeństwa i higieny pracy. To są świadczenia rzeczowe, które są należne pracownikom. W paragrafie 40-10 wynagrodzenia osobowe pracowników i tutaj jest propozycja 12 tysięcy złotych, ponieważ brakuje środków na wypłatę należnego świadczenia z tytułu nagród jubileuszowych dla pracowników i w części na pokrycie wszystkich wydatków niezbędnych do poniesienia wydatków osobowych za miesiąc grudzień. Jeżeli nie byłyby dokonane te zmiany, więc tutaj wchodzimy w zobowiązania wymagalne i w konsekwencji będzie to groziło zapłatą odsetek.
Zmniejszamy dodatkowe wynagrodzenie roczne o kwotę 3462, ponieważ dodatkowe wynagrodzenie roczne jest to wypłata jednorazowa, która już została dokonana i tutaj na tej klasyfikacji została kwota 3462, więc tutaj propozycja jest, żeby zmniejszyć. Składki na ubezpieczenia społeczne to wiadomo, że to są obowiązkowe świadczenia, które wynikają z przepisów ubezpieczeń społecznych i to są środki, znaczy wydatki, które musimy ponieść na rzecz Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W paragrafie 42.10 to jest zakup materiałów i tutaj jest propozycja zwiększenia wydatków o kwotę 3000 zł, którą proponuję przeznaczyć się na zakup niezbędnych materiałów biurowych, do środków czystości, tonerów do drukarek i uzupełnienie oleju opałowego do ogrzewania budynku Urzędu Gminy. Składki na Fundusz Pracy to jest kwota 978, to jest również odpis obowiązkowy od wynagrodzeń. Paragraf 43.00 to jest zakup usług pozostałych i tutaj jest zwiększenie o 4975 zł z przeznaczeniem na opłaty pocztowe, przeglądy techniczne okresowe budynku Urzędu Gminy, opłaty na nadzór nad programem finansowo-księgowym, ponieważ do tej pory nie mamy zawartej umowy na nadzór. Jeżeli mamy jakieś problemy natury takiej technicznej, więc firma nie chce nam, że tak powiem, udzielać żadnej pomocy, ponieważ nie mamy zawartej umowy i są nieraz problemy. W rozdziale 750.95 to jest pozostała działalność z zakresu administracji publicznej i tutaj też jest zwiększenie o 1000 zł, również z przeznaczeniem na poniesienie opłat pocztowych, ponieważ w tym rozdziale klasyfikowane są wydatki związane z poborem i podatków i opłat lokalnych. W rozdziale 757.02 to jest obsługa kredytów krajowych i pożyczek i tutaj w paragrafie 81.10 to są odsetki od zaciągniętych kredytów i pożyczek i tutaj propozycja zmniejszenia wydatków o kwotę 18 tysięcy w związku z tym, że faktyczne koszty spłaty odsetek są dużo mniejsze od tych, które były zaplanowane na 2014 rok. W rozdziale 854.15 pomoc materialna dla uczniów i tutaj jest to zwiększenie o kwotę 2860. To jest równowartość 20%, jakie brakuje do tego, aby pokryć udział własny gminy, ponieważ 80% Pokrywa budżet państwa w formie dotacji celowej na stypendia dla uczniów. I w rozdziale 921.09 to są domy, ośrodki kultury, świetlice i kluby. Tutaj zwiększenie dotacji podmiotowej dla Domu Kultury w Klukach o kwotę 10 500 zł z przeznaczeniem na wydatki bieżące związane z działalnością podstawową Gminnego Ośrodka Kultury w Klukach. Dlatego bardzo Państwa proszę o podjęcie tej uchwały, ponieważ no, jesteśmy w takiej sytuacji, że nie mamy... Proszę? A to już było mówione, tak?
Na początku jeszcze.
700 zł to jest na budowę świetlicy wiejskiej.
Na zakup okien.
Ktoś z Państwa ma jakieś pytania?
Jaki jest termin realizacji tej stolarki okiennej?
Znaczy on jest do końca roku, ale brakło 700 zł do podpisania umowy i albo należy unieważnić, albo dołożyć te 700 zł, podpisać umowę i wykonać.
On jest jeszcze...
Czy uważa pan wójt, że no, oferent, tak powiem w tej chwili jeszcze, wykonawca będzie mógł zrealizować to zadanie w tym roku?
Mam taką nadzieję.
Ja tutaj jak wprowadzałam do budżetu, to też, że tak powiem, rozmawiałam z panem kierownikiem od inwestycji i również zadałam to pytanie. I pan kierownik utwierdził mnie w tym, że tak, bo to jest tylko samo wstawienie okien, więc że będzie to, jeżeli to dzisiaj by przeszło, to jak najbardziej tak.
To są wymiary typowe, także nie powinno być jakichś problemów, żeby ktoś dorobił ekstra. W związku z tym, jeżeli będą środki, wtedy poprosimy wykonawcę potencjalnego na tę chwilę jeszcze o podpisanie umowy. Jeżeli podpisze tę umowę, to powinien ją wykonać, tak?
Nie będzie to skutkowało o następny rok.
Nie, no nie może.
Nie może skutkować.
No chyba, żeby się coś wydarzyło, no różne sytuacje mogą się wydarzyć, ale to wtedy...
No żeby nie było potem, że niewygasające, tak?
Jeżeli się okaże, że nie wykona do końca roku, albo nie podpisze umowy, no to Państwo będą o tym wiedzieć pierwsi wtedy, tak? No bo nie mając środków nie można nic na tę chwilę zrobić. A dobrze by był budynek po prostu zamknąć na zimę i byłby już jakiś etap zamknięty dalszy.
Mhm. A tutaj to zwiększenie o 10,5 tysiąca na Dom Kultury. Niech pan mi powie, wydatki bieżące, co się tam mieści pod tymi wydatkami bieżącymi?
To znaczy tak, ja tam osobiście byłam w Domu Kultury i, że tak powiem, widziałam, no nie ma tam ogrzewania, nie ma takich podstawowych, że tak powiem, już nie mówiąc o materiałach, ale takich podstawowych artykułów do tego, żeby ten ośrodek mógł prowadzić tą działalność na jakimś takim poziomie no, podstawowym po prostu, tak? Czyli budynek jest niedogrzany i zaczynają te panele już takie, że tak powiem, są, no jeżeli nie będzie to dogrzane, no to po prostu to mnie nie zacznie niszczeć, tak? No więc to jest ta kwota, bo pani dyrektor wystąpiła o troszkę większą kwotę, ale po weryfikacji takiej jakby takiej wizytacji na miejscu, no troszkę żeśmy tutaj podjęli decyzję, że troszeczkę zmniejszymy, tak? I ta kwota jest troszeczkę zmniejszona.
Po prostu chodzi o to, żeby nie uległo zniszczeniu te panele i nie zawilgotniały, tak?
To, żeby to jest to minimum, które jakby do końca roku jest niezbędne do tego, żeby, ponieważ jest to dotacja, więc trzeba się z tej dotacji rozliczyć, wykorzystane na tą działalność, która te potrzeby, które są na takim minimalnym poziomie niezbędnym do tego, żeby ten ośrodek mógł funkcjonować.
I jeszcze jedna tutaj odnośnie opłat pocztowych, tak?
Tak?
Tutaj, bo to jest pieniądze są zabezpieczone na dwóch w zasadzie rozdziałach.
Tak, bo jedno, tak, dlatego, że podatki wchodzą w rozdział 750 95.
Dlaczego?
Nie mamy takich, a my cały czas wysyłamy, no, znaczy tak, w grudniu będą te, przychodzi faktura z opóźnieniem, tak, bo zawsze za miesiąc grudzień przychodzi nam faktura, za listopad przychodzi w grudniu, za grudzień przychodzi w styczniu, ale my musimy ująć to w sprawozdaniach za ten rok, tak, czyli jeżeli nie będziemy tych środków, będziemy mieć zobowiązanie wymagane i będą odsetki, więc tu no w podatkach jest cały czas ruch, wysyłana jest korespondencja, tak, do podatników, także
Ale jakie podatki będą teraz w grudniu?
Są zmiany własności, wtedy są
tutaj.
A ten drugi, 4975, to też opłaty
zmiany w opłatach.
Które?
pocztowe.
No to jest to, co wychodzi z urzędu, tak, bo są rozdzielone jakby wydatki.
Które No ale za 5000 w ciągu jednego, w ciągu w zasadzie pół miesiąca?
Ale to jest nie tylko na 5, ale to jest nie tylko opłaty pocztowe, bo to są jeszcze przeglądy techniczne, które tam pani już chodzi, żeby po prostu były wykonane, bo to są terminowe takie związane z tymi przeglądami, są takie książki obiektów i tam są
Przeglądy.
I do kiedy ten przegląd techniczny ma być wykonany?
wpisywane. No to już powinien być zrobiony najpóźniej do końca roku.
Mhm.
No i za nadzór, znaczy na nadzór nad programem finansowo-księgowym też nie mamy umowy. I tutaj mieliśmy też sytuację taką, że nam tam coś nie działało, zadzwoniliśmy i no niestety nie uzyskaliśmy pomocy, bo pani powiedziała, że nie mamy aktualnej umowy przedłużonej i nam pomocy nie udzieli. Dlatego byłoby to, tak, dlatego byłoby to tutaj niezbędne też, żeby do końca roku tutaj, a jest teraz koniec roku, są inwentaryzacje, zamknięcia roku, więc tych prac na pewno będzie już dużo, dużo więcej niż normalnie.
Brak środków po prostu, brak interwencji.
Ja mam tylko takie wątpliwości, co właśnie do tych przeglądów technicznych i okresowych budynków. Takie rzeczy nie biorą się znikąd i one powinny być zaplanowane w budżecie w tamtym roku.
Mhm.
I sądzę, że były, tylko co się stało z tymi pieniędzmi, że nie zostały wykonane te przeglądy. Te przeglądy nie są rzeczą, że występują nagle, nie jest jakaś klęska, tylko jest to zaplanowane, tak?
To znaczy środki by... Tak, ma pani... Tak. Mhm, tak, one były...
Więc to powinno być dawno wykonane, a nie jest połowa grudnia, a my teraz się zastanawiamy, skąd wziąć pieniądze na przeglądy techniczne okresowe budynku i tym podobne rzeczy, które były wiadomo z góry, że wystąpią.
One były w projekcie budżetu przewidziane, bo no, tak samo jak teraz dostaliście Państwo projekt budżetu na przyszły rok, to tam też są zaplanowane te podstawowe wydatki, które wynikają z przepisów. No, wszystkiego tak do końca na pewno się nie da przewidzieć, tak, bo po drodze jeszcze różne rzeczy się zdarzają i dlatego są między innymi dopuszczalne zmiany w budżecie, bo gdyby takich zmian nie było dopuszczalnych, więc byłby uchwalany budżet raz na cały rok i koniec, kropka. Wtedy moglibyśmy mówić o tym, że musimy przewidzieć wszystko od A do Z, że nie wiem, pracować nad budżetem pół roku.
Znaczy, ja rozumiem doskonale, co chce Pani do mnie powiedzieć, natomiast mam wrażenie, że pewne pieniądze poszły na rzeczy mniej istotne, natomiast w tej chwili każdy z nas rozumie, że musi zagłosować nad zmianami w budżecie, w związku z tymi na przykład przeglądami, które jeżeli się ich nie wykona, one zagrażają na przykład zdrowiu i życiu pracowników, tak?
Między innymi. To znaczy, wie Pani, ja odpowiem tak, że w projekcie budżetu te wydatki, które były ustalone, znaczy ustalone, zaproponowane w projekcie budżetu, one były troszkę dużo, dużo wyższe, tak?
Więc za małe.
Nie, one były wyższe, ale później jak jest podejmowana uchwała, no to no, po prostu one były troszkę były zmniejszone, tak? I dlatego nam wychodzą tutaj te...
A jeszcze wracając do tych domów i ośrodków kultury, a tutaj Państwo się powołują na związane z działalnością statutową, czyli ja poproszę też jeszcze statut tego Gminnego Ośrodka Kultury w Klukach.
Jest na BIP.
Może jest, ale poproszę w wersji papierowej.
Dobrze.
To znaczy obowiązkiem jakby tutaj organizatora, czyli organizatorem jest gmina Kluki, która powołuje Gminny Ośrodek Kultury, ustala Rada Gminy, ustala statut i ta dotacja może być przeznaczona tylko i wyłącznie na wydatki bieżące. Ona z tej kwoty nie mogą iść jakby zakupy inwestycyjne, tak? Bo to już jest inna forma, więc tutaj tylko i wyłącznie na działalność bieżącą. Jeżeli gmina
A co jest z zakupem inwestycyjnym w Gminnym Ośrodku Kultury? Wszystkie wartości powyżej, nie wiem, 3000 zł, czyli powyżej to, co się zalicza do środków trwałych, tak?
powyżej 3,5 tysiąca złotych. Tak.
To jest zakup inwestycyjny.
To wtedy musiałaby być odrębna uchwała i dotacja, umowa podpisana i z przeznaczeniem już na konkretny jakby cel, tak? Czyli dotacja celowa z przeznaczeniem na przykład na zakup jakiegoś tam
Rozumiem.
O ile pochodzi z dotacji, bo mogą być środki zewnętrzne pozyskane.
środka trwałego. Tak. A no tak, tak. To ja mówię tutaj od nas, jeżeli by było.
Dobrze, są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to...
Jeszcze do tej uchwały. Mam tutaj pytanie do pani skarbnik. Jest tak, że jest różnica między dochodami i wydatkami budżetu, stanowi planowaną nadwyżkę budżetu w kwocie, która zostanie przeznaczona. Czyli ja rozumiem, że jeszcze taka olbrzymia kwota 164 tysiące złotych zostanie przeznaczona na spłatę raty Wojewódzkiemu Funduszu Ochrony Środowiska.
Rat, czyli mamy zaciągniętą pożyczkę, która była...
Dobrze, ale to w tym roku zostanie przeksięgowane.
Nie. Znaczy w tym roku...
Czyli to w trakcie roku zostało, to 165 tysięcy dotyczy całego roku 2014, tak?
Tak. A przez cały rok idą spłaty i to się zmniejsza.
Czy część już została spłacona, a część zostaje, powiedzmy, ostatnia rata pójdzie w grudniu, czyli to 164 tysiące to jest kwota rat kapitałowych za cały bieżący okres.
Tak, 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 tak. Planowana oczywiście.
Są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to przejdziemy do odczytania uchwały. Dobrze.
Sebastian.
Uchwała numer 8. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetowych o kwotę in plus 18 437 zł zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały.
Będzie jakiś wypadek chyba, jak Sebastian pojechał.
Paragraf drugi. Dokonuje się zmian w planie inwestycji jednorocznych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf numer 3. Budżet gminy po zmianach wynosi dochody 12 056 191 zł i 8 groszy. W tym punkt pierwszy. Dochody bieżące 12 007 581 zł 8 groszy. Punkt drugi. Dochody majątkowe 48 610 zł 0 groszy. Wydatki, w tym punkt pierwszy. Wydatki bieżące 9 505 867 zł i 2 grosze. Punkt drugi. Wydatki majątkowe 2 385 724 zł i 36 groszy. Razem wydatki wynoszą 11 891 591 zł i 38 groszy. Paragraf czwarty. Różnica między dochodami a wydatkami budżetu stanowi planowaną nadwyżkę budżetu w kwocie 164 599 zł i 70 groszy, która zostanie przeznaczona na spłatę rat kapitałowych pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Włoskiego Funduszu.
Paragraf 5. Plan rozchodów budżetu stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w sposób zwyczajowo przyjęty. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto się wstrzymał? 3. I pan Sebastiana nie ma.
Jedna osoba nie ma.
Dziękuję. Dziękuję. Uchwała została przyjęta bezwzględną większością głosów.
Przechodzimy teraz do punktu 9 obrad, czyli interpretacje i wolne wnioski.
Interpelacja.
Słucham?
Interpelacja.
Interpelacja.
Aha, przepraszam. Interpelacje i wolne wnioski.
Jeśli Państwo pozwolą, to ja bym chciał wrócić właściwie do tematu spotkania, który poprosiłem Państwa w ostatni piątek. Chodzi o wniosek o budowę kanalizacji deszczowej na osiedlu Leśnych Klukach, gdzie może pokrótce przypomnę historię tego tematu. Na koniec lipca 2014 roku był złożony wniosek o wykonanie takiej kanalizacji deszczowej, o dofinansowanie do budowy kanalizacji deszczowej. 8 września dostaliśmy informację o pozytywnym rozpatrzeniu, jednak brak środków uniemożliwiał, że tak powiem, podpisanie umowy. Przede wszystkim generalnie zostaliśmy na liście rezerwowej. 3 listopada 2014 roku otrzymaliśmy informację o pozytywnym rozpatrzeniu wniosku i o środkach, jakie Urząd Marszałkowski posiada na to zadanie. I 1 grudnia 2014 roku otrzymaliśmy pismo w sprawie podpisania umowy o dofinansowanie, przy czym wniosek według kosztorysów inwestorskich to jest kwota 1 800 000 zł na wykonanie tej inwestycji. Kwota przyznana dotacji jest 1 113 000, wkład własny niecałe 700 tysięcy złotych. Termin wykonania, jaki został nam narzucony, to jest marzec 2014 z płatnością w maju 2014. Ze względu na tak krótki okres wykonania, rozmawialiśmy tutaj wspólnie w piątek. W związku z tym, że ten termin nie może zostać przesunięty ani o dzień właściwie, bo musi się skończyć całość zadania z wnioskowaniem o płatność, z zwrotem, że tak powiem, dofinansowania do końca czerwca. Wydaje się bardzo ryzykowne podpisanie takiej umowy, mimo że ona jest dosyć intratna. Poza tym należałoby w budżecie te środki własne zabezpieczyć, nie tylko własne, tylko właściwie całkowite, bo potem po wykonaniu całkowitego zadania można ubiegać się o zwrot. Krótki termin wykonania umowy wydaje się, że jest dużym zagrożeniem do tego, aby to zadanie podejmować. Rozmawialiśmy o tym, w związku z tym w sprawach różnych pozwoliłem sobie w tym temacie też zabrać głos. Jeżeli są jakieś zdania czy opinie w tym temacie, to proszę o jakieś informacje czy zdanie.
Czy z tego, co sobie przypominam, nie rozmawialiśmy w ogóle o terminie marzec, bo był termin maj wykonania.
Termin maj to jest wniosek o płatność. Żeby wystąpić o płatność, należy wykonać zadanie, wykonać inwentaryzację, zapłacić wykonawcy, czyli bez uwag przyjąć przedmiot wykonania i wystąpić z wnioskiem o płatność. I ten wniosek o płatność, czyli etap następny.
Czy w projekcie umowy jest taki na pewno termin wykonania marzec?
Marca nie ma, ale wiem, że realnie, żeby to wystąpić o płatność w maju, trzeba w marcu to zrobić.
To jest nie bardzo realne. No niestety. I tu nie ma czego zrobić.
Ale składając wniosek, wydawało się sensownym rozpatrzyć się, jakie są terminy wykonania i kiedy nastąpi termin odpłatność. A w tej chwili to co z tego, że są pieniądze, nie ma środków własnych i termin jest nierealny. Jakby nie widzę sensu w ogóle składania tego wniosku.
Moim zdaniem przeszliśmy całą procedurę sprawdzającą pozwolenia na budowę i formalnie, że tak powiem, prawne. W momencie, gdy będzie taka możliwość, należy taki wniosek składać i on już jest przerobiony, moim zdaniem. Gdybyśmy informacje mieli wcześniej, gdybyśmy środki były zabezpieczone jeszcze w poprzedniej kadencji, gdyby te prace ruszyły na jesieni, byłoby to realne zrobienie do marca, czyli do kwietnia maksymalnie, bo to później jeszcze są prace, które no, kończą całe zadanie, czyli inwentaryzacja i zatwierdzenie inwentaryzacji w starostwie powiatowym. To jest skomplikowane przy takim dosyć dużym zadaniu obszarowym i takim zagęszczeniu tutaj infrastruktury.